Hala Stulecia we Wrocławiu, targi ślubne. To tutaj wszystkie pary młode mogą przygotować się do swojego najważniejszego dnia w swoim życiu od A do Z.
Bardzo dużo przyszłych par młodych. No i oczywiście nasz oryginalny bar, pokazy barmańskie, drink bary.
Bardzo dużo inspiracji, pełno sukien ślubnych, jesteśmy z nimi zachwycone po prostu. Na pewno piękne ozdoby i dużo słodkości.
Nazywamy się Tawerna Kapitańska, restauracja Bieługa.
Mamy salę pływającą do dwustu osób.
Udało nam się znaleźć obrączki. Jesteśmy mile zaskoczeni, bo przyszliśmy po prostu pooglądać, a znaleźliśmy takie, jakie po prostu nam się marzyły.
Suknie ślubne Aksamit, Targi ślubne Wrocław!
Dziękujemy Wam za przybycie i zapraszamy na kolejną edycję już w przyszłym roku.